W dzisiejszym odcinku w grze Minecraft będziemy razem z moim przyjacielem Alkiem Diamond robili wszystko, wszystko będziemy mogli wykopać, jak tylko się da. Powietrze, wodę, lawę, jak, jak tylko, co tylko chcecie. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Oglądajcie do końca, bo będzie, będzie się działo. Eee, Okej, Alek, słuchaj, no to w takim razie, jak nie wiesz, jak powietrze zrobić, no to czekaj, może się rozejrzyjmy dookoła. Patrz, tutaj jest dużo, dużo powietrza.
No, oddychamy tym.
Może byś chciał wykopać. No oddychamy. Ah. W takim razie najlepiej by było, powiedzmy, popatrzeć się do góry.
Ło,
Proszę bardzo, o tak o, widzisz?
okej, patrzę.
Patrz, pokaż, pokaż jak się patrzysz do góry.
Widzę słońce.
O, o, tak.
Patrzę. Prosto w słońce, tylko razi trochę.
<laughs> Dobra, i teraz trzymaj, kop, kop, Alek, da radę!
No, kopię, kopię, kopię.
Wow, zobacz, powstało, co?
Co jest? Ej, rozwalam blok powietrza?
Nie gadaj, klocek jakiś jest. Czekaj, ja go rozwalam, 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 pyk, pyk, pyk.
Ej, ja też, tak samo.
Jest! Patrz, co to jest? Air to po angielsku, co to znaczy?
To jest powietrze.
Powietrze, czajcie to, widzowie, to jest blok powietrza. Ej, a jak go pos...
Co, ja mogę to postawić?
Czekaj, ja bym go z chęcią postawił, pa. Co się stanie?
No to dawaj.
Ej, nie mogę! E, mogę! Postawiłem go!
Tak?
Postaw na, na, na tej trawie, na tej trawie postaw.
Ja nie mogę postawić. Faktycznie. Ej, a może coś z tego się da robić, ty?
<laughs> Czekaj.
Jakaś zbrojka czy coś?
Patrz, ja tu ko ko kolejne muszę rozwalić. Czekaj, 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 stoję.
Czekaj, rozwalam razem z tobą.
Okej, dawaj, rozwalamy.
Okej. O nie, koń mi zasłania.
Jak się dzie... <laughs> No mówiłem, koniu, nie podchodź do nas, no. O, mój bloczek! Dobra, pięknie.
Okej, to teraz ja łap, rozwalam, rozwalam, patrz tutaj przed tobą.
No, dawaj, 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 no.
No zasłoniłeś!
<laughs>
A masz. Nie robi się tak.
Trzymaj, trzymaj jajo na twarz.
Dobra, czekaj, rozwalam.
Dobra, ja też kolejny rozwalam, zobaczymy, co się stanie. Okej. Czekaj, spróbujmy kilof z powietrza, o.
No ej, zabrałeś mi powietrze moje.
<laughs> Dobra, to słuchajcie, Alek, ty sobie pokop tam powietrze, a ja w tym momencie wykopię sobie drewienko, żeby zrobić crafting. Spróbuj, o, zobaczymy, co da rady z tego powietrza zrobić, Alek. Dobra, czekaj, mam tutaj to. Czekajcie, zrobimy może... O, buty, czy da radę buty zrobić? Z powietrza? Nie, już myślałem.
Co nie?
A kilof? Nie. A siekierkę? E, a na przykład... O! Miecz!
A może mieczyk? Ej, no?
Miecz dał rady! Wow, mieczyk!
Też mam.
O!
O, co ty zrobiłeś?
Co? Jak ty się tam znalazłeś na tym drzewie, ziom?
To jak ja mam zejść?
Ej, jak ty się znalazłeś na tym drzewie, pa?
Ude... Ło! Konik!
Pa! <laughs>
Konika mam! Ale dwieście I Q zrobiłem.
Pa, cyk, konik i na drzewie!
I Mati, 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 cześć.
Lol. Ło, nie!
Ło, jak poleciał!
Półtorej serduszka. Alek, czy te ciebie pogrzało, chłopie? Ty, a tu patrz, są pszczółki, a spróbujmy pszczółki, pa. O, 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 o.
Dawaj pszczółkę walnij. O nie! Będę...
Dobra, gramy w baseballa, pa.
Czekaj.
Płoty!
Eee, o, ale, ej, ale co?
Masz! Wow.
Gdzie one są?
<laughs> Tu niebo, popatrz, spada. <laughs> Dobra, jak widzicie, jesteśmy w wodzie, ale woda ma jakiś dziwny taki Bloczek?
Obramówkę ma taką, ty.
No, taką ramkę. I czekajcie, może wykopiemy po prostu. Czekaj, wodę.
Płynę do ciebie.
Czekaj, ee, czekaj, bo zasłoniłeś mi.
O, sorry.
Ale czekaj, czy kilofem nie będzie szybciej po prostu? A spróbujmy kilofem. Czekaj, czy to da radę? Cyk, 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 cyk. I co, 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 i co?
I co? Nie, nie widzę mojej łopatą.
Co? O! Jest!
Moje!
Moje! Mój bloczek, oddawaj!
Mam! Złapałem. No nie.
Ty! Zobacz, jak dziwnie tu wody nie ma. No dobra, ale czekaj, może wykopię jeszcze jeden, zobaczymy, co się stanie. Ale jak, jaki fajny bloczek tej wody jest.
Kopię jak...
Zobacz, ja na przykład sobie tu postawię yy, i możemy sobie zrobić coś takiego. Wow, tu się rozlewa ten blok. No wylałem wodę, postawiłem blok i patrz.
Ej, teraz tutaj...
No możemy teraz tutaj kopać, dawaj, wykopujemy. Musimy mieć dużo, dużo wody. Alek dał pomysł, żeby zrobić buty z wody, ale patrz, ja sobie wykopałem już, mam pięć kawałków, ale czekaj, ja sprawdzę.
Czekaj, ja kładę.
A może tutaj z tego też mieczyk można zrobić, wodny.
To próbuj.
Yy, nie. Buty?
Buty! Patrz.
Ty, są water boots. Ty, i co one robią? Jakie fajne, wow, wow.
Założyłem, czy ten tak latam. Okej, lecę, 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 lecę.
I co? I co?
Nie dostaję obrażeń od upadku. Patrz.
I co? Nic ci się nie dzieje?
Nie.
Ty, to ja też chcę to spróbować. No to i, i no walnij mi, no.
A czekaj, patrz tutaj. Leć.
O, pięknie.
Ale nie na drzewo. Tak, zeskocz na dół, zeskocz na dół.
<laughs> Wow, konik. Ej, patrz, patrz, ja zrobię to bez butów i zero obrażeń będę miał, patrz. Cyk, cyk, cyk. Wow! O nie, prawie tylko do wody, ale zamysł był dobry!
O! Do wody. Aj. Ale poleciałeś.
Wody, te, wodery wrzuci, ten, włożyłem w ostatniej chwili. <laughs> Dobra, ej, słuchaj, Alek, idziemy szukać lawy.
Ale super. No.
Ja chcę bardzo i to bardzo wykopać lawę. No dobra, to mamy tutaj jakąś jaskinię. O, ale jak myślisz, że tu lawa gdzieś będzie?
Dobra, schodzimy, schodzimy. Nie, mi się wydaje, że tam.
Tylko czekaj, u, nurka!
Czekaj, tu ma magma jest.
Dawaj nura robimy. Wow, co tu się... Chodź, dawaj, płyń za mną.
Tutaj magmę widzę. Płynę, płynę, płynę.
Płyń za mną. Dobra, pochodnia, pyk.
Ej, a dałbyś mi jakiś faktycznie.
O, faktycznie możemy zeskoczyć. Ła, pum!
Ej, lawa, lawa tam jest.
Jest! Jest lawa, znaleźliśmy lawę. Pięknie, ej, to jest, jak z tą lawą, to już jesteśmy ustawieni, powiem ci, wiesz, bo teraz tylko wystarczy...
Lecimy.
Czekaj, gdzie ta lawa? Halo? Wow, wow.
Ale to jest super.
Patrzcie na tą jaskinię.
Ty widziałeś kiedyś takie jaskinie w Minecrafcie?
Potężna. No przepiękna. Wow! Ej, to wygląda kozacko, ty.
Nie widziałem.
Wow. <laughs> Jak to wygląda tam nawet, zobacz, tam po prawej stronie, jak jest taki cień. Widzisz? Jasny.
No.
Patrzcie. Wow, pum. Co jest?
Ej, ciekawe, czy jestem ognioodporny teraz.
Widziałeś to?
Jak myślisz?
Ty zobacz, tu na dół można zeskoczyć. Dobra. Wie...
Lecę!
Oto i nadejszła wiekopomna chwila. A czekaj, jak do, do lawy idziesz?
A, nie, nie, palę się, palę się.
Nie gasi cię?
Nie.
<laughs> Cyk, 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 wykopujemy.
Dobra, kopię, kopię.
Dobra, ale co? Bo... O, jest lawa! Jest lawa!
Złapałeś?
Mam pierwszą lawę.
Tylko czy wiesz, co można zrobić z tej lawy?
Nie wiem, można spróbować. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. O, jest, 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 złapałem, okej.
Złapałeś? Dobra, dobra. Ko.
Odejdź, odejdź, nie!
Trzymaj.
No, Alku, no.
Moja tarcza, moja tarcza.
<gasps> Ty! Geoda, patrz na to!
To?
Wow, jak to fajnie wygląda. <laughs> No.
Środek, środkowy dół.
Czekaj, środek, yy, środkowy dół.
E, środek lewo, środek prawo.
Środek prawo.
Lewy górny i prawy górny.
Ho! No.
Uderz mnie.
No. Aaaa! Nie, podpaliłem się.
Podpalam się.
O, o, a ty? A ty?
Teraz ja ci walę. Widzisz, patrz. O, widzisz, palę się.
Wow! Ej, mocne, to jest mocne, to jest mega mocne. Wow, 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 no, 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 tutaj już szkielety są, patrz.
O! Ej, jakiś ewoker tu się zrespił.
O! Jaki ewoker? Kto to jest ewoker?
Co to jest?
Chodź tu, kolego, patrz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Ej, mam dwa i pół ser...
Proszę bardzo, możecie się tu palić. Proszę bardzo. Wow! Ej! Pająki mnie atakują, ale mam tarczę. I się palą wszystkie dookoła. Pięknie, dobra.
Gdzie jesteś, Matruner?
O, o! Mam serduszko. Alek, ratunku, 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 ratunku.
Idę cię uratować, biegnę do ciebie.
O, o, palcie się, palcie się.
Trzeba, jestem.
O, pal się.
Ja go palnę.
Rozwal go. Wynoś się.
Podpalaj.
O! Dobra, pięknie.
Poleciał. Ej, podpaliłeś mnie.
O. Kolejną rzeczą, jak sobie, jaką sobie wymarzyliśmy, to y, nasz super bedrock. Tylko Alek, patrz.
Trzeba go wykopać, no.
Tutaj, o właśnie, Alek tutaj już przygotowywał sobie, żeby się wkopać, chyba. Cześć, ja mam drew, drewniany kilof, tylko.
To tym drewnianym kilofem to kopię.
A, ej, a,
Ej, po, po, posuń się, bedrock.
czekaj, a jest bedrock, dobra, ale czekaj, yy, łapką?
Ja go kopię.
Dobra, to ja go też kopię, okej, kopiemy.
Ale nie kilofem.
Kopiemy go razem. Bedrock normalnie się rozwala.
Wow, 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 patrz, patrz, a to bo ja go rozwalam.
Ale, o, ale nieźle, o, patrz, mój.
<laughs> No i a, w sumie dużo tego jest, to czekaj, kopię, kopię, kopię.
Dobra, no pierwszy trzeba było wykopać, ale co z niego można zrobić, powiedz mi, czekaj, ja tu zrobię.
Nie czekaj, czekaj.
Wiesz co, ja tutaj się przygotuję. Patrzcie, normalnie bedrock jest.
I.
Bedrock. Ej, łopatę może można zrobić, nie.
Kopię. Ej, a co jeśli się przekopię przez bedrocka i spadnę w przepaść?
Ho, ho, ho. Eee, no to... <laughs> Adios! A łapką ja pochodnią niszczyłem, dlatego się niszczyło, ty no.
Dobra, mam cztery, próbuję zrobić ten. A gdzie jest crafting? A tu.
Raz. O.
Próbuję zrobić budki.
Może by tak kilof spróbować, ty, patrz.
Ej, to dawaj, daj mi patyczek.
Kilof!
Co? Ej, daj patyka, daj patyka, proszę, proszę.
Wow, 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 wow.
Ja też chcę takie coś mieć, daj mi patyczka.
Wow, trzymaj deski.
<gasps> Dzięki.
Okej, słuchajcie widzowie, zost- jak zostawicie łapkę w górę, to ja właśnie teraz użyję tego kilofa, pięknego kilofa bedrockowego.
Posuń się. Też mam.
Wow, uwaga, trzy, dwa, Alek, dawaj, szybko, jeden, rozwalam kilofem bedrockowym.
Czekaj, czekaj na mnie. Już idę, biegnę. No, rozwalaj, dawaj, dawaj. A.
A myślałem, że coś będzie czary mary.
O! O!
Wow!
Wpadłem w dziurę jakąś.
Co jest? Co tu się <laughs> wydarzyło?
Ej, dia diamenty znalazłem.
Diaksy! To moje diamenty, to ja ich wykopałem.
Nie kop tego!
Moje diamenty!
<laughs> Się wystraszyłem.
Wow, patrzcie na to, ile diaksów. Wow!
Co ja właśnie zrobiłem?
<laughs> Co tu jest?
Ej, tam jest przepaść!
Ziom.
Czekaj, tam wrzucę lasuryt, patrz.
Wow, jak to możliwe?
I nie ma.
Patrz, cały chunk wykopujesz normalnie.
Co jest? Ło!
Nie, ale bo nie będziemy mogli wyjść stąd. Czekaj, czekaj, musimy...
A dobrze, nie wyjdziemy stąd nigdy.
Czekaj, a, a masz, a masz, czekaj, pod nami nie, nie kop. Czekaj, patrz.
Dobra.
Wow!
Już nikt się do nas tu nie dostanie.
Co tu się wydarzyło? LOL. Ej, jesteśmy bezpieczni, powiem ci. Czekaj, ko...
No teraz nas nic nie załatwi. To, ej!
Ej, chodź, wyjdzie, wyjdziemy na dół.
Ja stąd nie wyjdę.
Dawaj, idziemy na dół. Na piw do tego, na górę. No, już jesteśmy mega blisko.
No dawaj, wyskak.
U, u, woda, którą możemy wykopać, ale tutaj to będzie testowanie.
Dobra, chodź tędy.
Proszę bardzo.
Ej, bo nie mam jak przejść tędy.
Pyk. <gasps> Patrz!
Co?
Wszystkie bloki się rozwalają od razu.
Całą górę rozwaliłeś.
Ale zobacz, ile mam węgla teraz.
Oho.
Widzisz, to wszystko na dole się rozwala.
To po, rozwalamy teraz wszystko dookoła.
Zobacz. Wow.
A spadłem.
Wow, ej, patrz, cyk, cyk, cyk.
Ej, czekaj, bo... <laughs> Bo mnie podkopiesz.
Redstone'y, diamenty, możemy wszystko wykopać.
Pyk.
O, ile węgla!
Ej, ale Minecraft byłby o wiele łatwiejszy, gdyby takie były kilofy. Pa, kopiemy.
Diamenty! Nie! Tam były diamenty.
Oj, kolejne diamenty.
O!
Patrz, ile wykopanych diamentów.
Ej, ty kopanie diamentów jest po prostu mega łatwe teraz, tylko musisz...
Kopanie diamentów nigdy nie było takie łatwe. Speedrunowcy go nie lubią.
O, i diamenciki, proszę bardzo, i możemy je wykopać.
<laughs> Mati, kopnij jedno w dół.
Ja, ile diaksiorów!
I tu kolejne diamenty są.
Uhuhuhu. No, ej, mieliśmy już wyjść, ale patrzcie, ile diaksów. Możemy wykopać tego wszystko, multum, masa.
I kolejne diamenty. A, spadłem! Przepaść, spadam.
No to tak to jest, jak się nie uważa. Patrzcie, ja będę kopał diamenty, będę miał ich dużo, mega dużo. Oj, kolejne diamenciki.
Mati.
Już mam dwadzieścia jeden, co?
Mati.
No można, można, bo tutaj proszę bardzo, Alek sobie będzie budował diamentowe itemki, a te...
Mam diamentowy kilo.
A teraz najważniejsze, musimy wykopać jedną wodę. Nie, nie wykopuj tu, nie, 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 czekaj.
A.
I raz, i dwa, i koniec po lawie.
A, topię się. <laughs> Dobra, Matruner, teraz ty.
Dobra, mamy wykopany, mamy wykopany cały obsydian, tylko się palę. Dobra, pięknie, ładnie.
Ty chodź tutaj.
Zobacz, ile obsydianu wykopane. Dobra, mam pięć.
Teraz stawiaj go.
Czekaj, e, i uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poszło!
No to teraz...
Teraz musimy ogarnąć krzesiwo.
Dwa.
Ma, masz krzesiwo? To pięknie, a ja robię piecyk, proszę bardzo. Odpalamy, cyk, proszę.
Okej, okej.
Dobra, a ja sobie tu podpalę.
Okay.
Ty!
Zabrałeś mi patyki.
Pff, a ja miałem krzesiwo. <laughs> I uwaga, uwaga, teraz tylko wystarczy to podpalić. I uwaga, trzy, dwa, jeden, mamy to!
I... Wow.
Czekaj, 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 Alek, ja muszę to sprawdzić. Zobaczcie, portal jest ładny, cudowny. Teraz tylko go wykopać. Próbujemy?
No dawaj, dawaj, kopiemy, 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 kopiemy.
Trzy, dwa, jeden, uwaga, patrzcie! Czy da radę? Czy da radę?
I ja wtedy się rozwali jego ten, jego rozwalimy chyba.
No nie wiem. O!
Ło!
Co? Aha. I masz blok?
Pyk.
Wow!
Co jest?
Jaki ładny. Ej, czekaj.
Ej, wejdę do niego.
Czekaj, czekaj, czekaj. A go teleport...
Ej, nie rozwalaj go! Nie rozwalaj go!
Wow! Patrz, się teleportuje! Lol. Dobra, ja go rozwalam.
Ej, bo jest nick.
Ile potrzebujemy tych bloków?
Czekaj, dawaj. E, dwa.
O, bo łatwa sprawa.
I pokażę ci sztuczkę. Daj mi jeden, o, daj mi jeden.
No.
I weź, e, powiedzmy, daj tutaj ten. Daj, postaw go jednego, postaw go tutaj.
No.
Okej, i zaraz wracam. Czekaj, czekaj.
No. Co? Jak to możliwe?
Ja...
Teleportuję, patrzcie, w to miejsce.
No, do teleportowania się, widzisz, jak fajne?
O lol, ale kozackie. Ty, a bloki teleportuje?
Powiedzmy, można ten.
Dobra, ej, to było spoko.
<laughs>
Czy coś da radę jeszcze skraftować z tego, czy nie?
Nie, do tego tele, do teleportacji jest.
Aha, dobra, ale fajne, fajne. Dobra, i uwaga, postawimy go tutaj.
Dobra.
Pyk. Wow, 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 Alek, wow!
Co ty robisz? Co się dzieje z tobą?
Ratunku, rozwal ten blok! Rozwal!
Ej, ale co się dzieje?
Wow! Rozwal ten blok koło siebie!
Rozwalam, rozwalam.
Rozwal go! Rozwal go!
Kopię go. O.
O!
A co się, co się działo?
Wow, co tu się powstało, ty? No nie mogłem nic! Teleportowało mnie to tu, to tam. O, jak tu strasznie.
O, nie wiem, co się działo.
Dobra, nie, to nie, nie był dobry pomysł. Spadam stąd. Ostatnią rzeczą na dziś, którą Alek mnie zapewniał, będą, patrzcie to! Portal!
No.
Tarirarira.
Ej, ale tym razem nie będziemy szli do endu, tylko będziemy rozwalali go.
Ej. Eee, tak, da radę? trzy, dwa, jeden, kopiemy.
Ja tą lawę zatkam.
Wow, kopie się portal! O, tak, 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 raz, dwa, trzy.
No, kop, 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 kop.
Jest! Patrzcie, Ender Portal fle Flame.
No to jeszcze potrzebujemy osiem.
Dobra, to bierzemy, słuchajcie, musimy mieć jak najwięcej. No to teraz się zacznie jazda, słuchajcie, powiem wam, że trochę nam się przyfarciło, bo gramy we dwójkę i udało się tak wykopać te portale, że one po prostu jakby podwójnie się wykopywały niektóre. Ile ty masz, ile masz tych portali?
No, ja mam dziewięć.
A ja mam dziesięć, więc słuchajcie, niektóre po prostu kopały się podwójnie, więc o tyle fajnie, że będziemy mogli we dwójkę razem to zrobić. Więc uwaga, po cyk, proszę, czekaj, czekaj, czekaj na mnie.
Dobra, ja już craftuję, pa. Jeden, drugi, trzeci.
Dobra, w tym momencie musimy skraftować to. O, a ty już postawiłeś.
No.
Dobra, to postawimy coś takiego i patrzcie na to, End Summoner.
Pyk. Też to mam.
To co teraz?
I co, kładziemy.
Używamy tego?
Czekaj, no trzy, dwa, jeden, pyk.
trzy, dwa, jeden, pół! Wow! Wow!
Ej, no to, co ty?
Co jest grane?
Ej, smok cię porwał.
Ej! Wow! Ej, co jest grane?
Mati, wracaj.
Wow! Alek!
No biegnę za tobą, idę cię ratować.
Ratunku! Wow! Jak to głośne! Patrz, to rozwala wszystko! Co za szalony!
Ej, wal, walnę go kilofem.
On jest zbyt szalony! A ty nie możesz tego użyć?
To nie mogę już, o mogę! Co mogę?
Użyj!
Ej, też latam na nim.
Co? Ej, ląd, lecimy w dół!
Ej, ale...
Patrzcie na to!
Ty...
Wow!
Mój poleciał w wodę.
Jak nura wali! Wow, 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 wow! O nie, ja zaraz zginę! Wow, wow, wow.
Ej, mnie mój zrzucił.
Ej, mnie też zrzucił. Co jest grane? Gdzie mój...
Ej, smoczku!
Halo, kolego, gdzie jesteś?
Wracaj, chodź tu, wracaj! Nie! Ej!
On gdzieś pod wodą jest.
Chodź tu, wracaj! On tu rozwala wszystko! Widzowie, zobaczcie na to.
Ale one pod wodą latają.
Nie wiem, nie wiem. <laughs> Chodź tu! Nie, on się gdzieś zgubił, ziom.
Gdzie?
Ja mam smoka, tylko on mi gdzieś zwiał. Jest tu!
A mi mój... Widzę go, pływa tutaj pode mną.
<laughs>
Złapię cię, mam go! No nie, nie mam.
Ty, on bloki rozwala, lol!
Chodź tu.
Wow!
Młody.
Ty! Jakiś znalazł ten!
O, latam na nim, latam, latam na nim.
<laughs> Czekaj, dawaj, chodź tu, chodź!
Co się dzieje?
O!
O. Ej, jak on do wody wpada, to mnie zrzuca wtedy.
Ej! Aha, to trzeba wodę. O! Czekaj, ja tu...
O, smoczku, gdzie ty jesteś? Tutaj.
Ja na niego przefiluję! Ej, jak tu na niego wsiąść?
Ej, bo się, ja się...
Wow, udało mi się tylko, żeby wylecieć teraz, proszę, proszę, proszę. Ej, y, smoczku, gdzie jesteś?
Ej, mój lubi kopać diamenty chyba.
O nie, a mój pod, z wody wypadł, ten, pod wody się znowu schował. Dobra, jak widzicie, udało nam się znaleźć smoka.
O, mam go! Nie, nie mam go.
Wszystko zrobiliśmy, możemy wykopać praktycznie wszystko. Więc drodzy widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Wbijajcie również na mój główny kanał matruner kropka pl Minecraft. No i to by było na tyle. Do zobaczenia. Wbijajcie również do Alka, e, zasubskrybujcie jego kanał.
Dokładnie tak.
Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. A! Spróbujmy dobić pod tym filmem osiem tysięcy łapek w górę. Będzie mega kozak. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!
Siemanko.